Cześć! Zapraszam was na kanał Miki Miki dwa Dusiaki. Dzisiaj będzie kanał o... Wiecie co, widzowie? Ostatnio Olek miał kłopoty, tak. Jak zwykle, no coś się zepsuło, widzowie. Cali widzowie. Widzowie, widzowie, widzowie. No wiecie co? No coś się po prostu zepsuło. Patrzcie, mam teraz, mam na takiego małego knajfa. Tak, widzowie, zabiję was tym knajfem. Ten, kto mi nie zostawi łapy, ten, kto to ogląda i nie zostawia łapeczki i nie subskrybuje tego filmu, to zabijam tą osobę, widzowie. O tym knajfem. Musi ta osoba, co to ogląda, musi zostawić y, oczywiście suby i lajki, bo inaczej zabiję was. A te... O no. Przebiło się. Przebiło się, widzowie, przebiło się mi przez palec. Ała! No kuksjewna. No kuksjewna, widzowie. Mm. Mm. Wbiłem sobie to w palec. Mój palec. Oj, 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 oj. Patrzcie, widzowie. O, w tym palcu tutaj. To nie jest zgnieciony palec. To ja mam... No tak, ten knajf jest żywy, widzowie. Naprawdę, ten, kto tego nie obejrzy, tego filmu, to zabije tą osobę. No i lajka też to jak ktoś mi nie da. Nie, ja was nie nabieram. Nie ma, że nie dajcie się nabrać. Ja naprawdę to zrobię. Zabiję was. Jak mi nie dacie suba i lajka. Dobra, co ja mam z tym? Żartuję, widzowie. Oczywiście żartuję. Ała, ha, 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 ha. Serio daliście się nabrać, widzowie. Mm. Ale nie no, suba i łapeczkę to polecam dać, widzowie, bo ja mam naprawdę fajne, widzowie, filmiki. Nie ma hejtów, nie ma hejtów.
Ten kto hej, ten kto się śmieje z hejtem, ten się śmieje ostatni z hejtem. Widzowie. A ja teraz zabiję mysz żydowską. A ja zabiję mysz żydowską. No widzowie, no ja muszę ją zabić. No widzowie, no patrzcie. Nie da się jej zabić. O, o. Prosto w, yy, zabiłem. Oj, oj, oj. Zabiłem ją, widzowie. Patrzcie od spodu, widzicie? Albo na przykład... A teraz, o nie, moje, moje skaczące gówno po telefonie. Tylko nie. O nie, boli go woła. Mikołaj! Mikołaj! Dobra widzowie, zabiłem Malwinkę. Mikołaj! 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 Pamiętacie ten film, widzowie? Nagrałem go rok temu nad morzem. Nie było nazwy. dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pamiętacie, widzowie? Jak ktoś nie oglądał, to bardzo polecam ten film. Ten film, co ma sześćdziesiąt wyświetleń. Ten, co utknąłem w szafie, pamiętacie, widzowie? I koledzy wyszukali klucza i... Yy... No i jak Olek tam przeklnął. Oczywiście wyciąłem to trochę, bo tak to nie może być, widzowie. Bo nie pamiętam, bo zapom... Bo pamiętajcie, widzowie, nie można przeklinać, to jest brzydko. To jest brzydko bardzo, widzowie, jednak ją zabiłem. Tak, pamiętacie ten film, widzowie. I na końcu oglądałem, pokazywałem wam, jak jem.
I jeszcze pani listonosz wszedła nam do pokoju. Ja wtedy spadłem jeszcze i miałem lekki wstrząsik mózgu, ale przeżyłem. Widzowie tamto, tak. Ale mój kolega, nawet se spałem po prostu, ale mój kolega był niepokojny, bo spadliśmy razem na siebie i krzesło złamaliśmy. Yy, Olek dostał, w, dostaliśmy deską, cała moja rodzinka, znaczy nie rodzinka, tylko ekipka, kole, koledzy i koleżanki. Tak, widzowie, pamiętacie to? Dobra, widzowie, zrobiłam cięcie. Słyszeliście, widzowie, ten kotek, co wtedy? On mnie śledzi. Ja już trzy razy go na filmach słyszałam, nawet chyba więcej niż trzy filmy. Słyszycie, widzowie? No ten kotek, teraz go bardzo najlepiej słyszycie. <laughs> Ten kotek jest chyba walnięty na łeb. No ten kotek, no nic. Ten kotek mnie śledzi coś, on jest koło domu, mojego domu. A pamiętacie, jak nagrywałem film, jak byłem na stadionie, jak stadion wam pokazywałem? Wtedy ten kotek też mnie śledził. Ej, widzowie, w ogóle zna... <laughs> Zaraz, widzowie. Ej, a znacie w ogóle taką piosenkę, widzowie? Taka piosenka, ona tak brzmi. Na kocizny znak, wszystko sobie gra. Na kocizny znak, susek sobie gra. A mamusia, <laughs> co coś... A mamusia ta popę sobie ma, sobie ma. Tak, widzowie, jest taka piosenka. To jest taka piosenka na żarty, widzowie. Ale to w ogóle jest piosenka sztu- zrobiona przez sztuczną inteligencję. To nikt nie śpiewał, to jest A I, widzowie.
Nie, już będzie.
Tak. No znowu ten kotek, ten kotek, ten kotek to jest śledziajka. W większości z tych filmów słychać tego kotka. Zabiję was. Zostaliście, widzowie, zabici!
Knajpa, mam knajpa! O, o, potłukłem se tym knajfem telefon. O, o. Zniszczyłem szybę w moim telefonie. Widzowie, moim knajfem. Oto moja cała wyprawa. O, teraz widzowie, pokażę wam moją wyprawkę szkolną. Tak, to jest moja wyprawka szkolna. Jeszcze ten telefon, z którego nagrywam, i tu powinien być jeszcze jeden. Tak, widzowie, to jest moja wyprawka szkolna. Nie no, oczywiście żartuję se. Moja wyprawka szkolna to nie jest. Nie wiem na przykład, po co mi telefony, albo butelka, albo mysz żydowska i gówno, widzowie, albo nożyk. W ogóle kończę, nara!